Hej, witajcie, z tej strony Guzek dwa. Zapraszam na kolejny materiał, a czyli pierwszy z gry nazwie Skyrim The Elder Scrolls pięć. To jest pierwszy materiał. I już słyszałem moją ulubioną muzykę z tej oto wersji gierki. <laughs> To co, to nowa gierka. Rozpoczynamy. No i co? Zaś na swoje, jak zapisana przepowiednia prastara wie, wieczny czas. Czarnych skrzydeł wśród chłodu przeciw bratu brat stanie i Alduin powstanie. A takie rymy, nie? Tak one. Więc lecimy. Początek trochę zapykałem na początku, bo przetestowałem, czy wszystko jest git. To początek tam znam, co się dzieje. Więc tu trzeba uważać, bo tu napisów niestety chyba nie ma. Nie pamiętam już. Chyba że są napisy. Tu jeszcze ich nie włączyłem. No ale. Trójka chłopaków, ja jestem czwarty.
Hej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda?
Hmm.
Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Okej. Czy nie napisów?
Lęci gromowładni. Dopóki się nie
Czekajcie, są napisy, zaraz zobaczymy. Yy, ustawienia. Gra. Okej, będziemy grać na ekspercie, niech będzie już.
pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty, nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
Co? Hmm.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Okej. Jak wiemy, będziemy mieli drog... Będziemy mieli y, drogi cesarstwo albo właśnie y, gromowładni.
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, Jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu.
I moim zdaniem pójdziemy w ślady y, gromowładnych.
A więc skoro cię złapali...
Nie pójdziemy do cesarstwa.
Bogowie, dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
O.
Nie, to niemożliwe. To jest niemożliwe!
<laughs> No to fajnie.
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą. Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa proszę, pomóżcie mi!
No to ciekawie. Też wiem, co się z nami stanie chyba.
Patrz! Generał Tullius, zarządca wojskowy.
Okej.
I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru.
O. <laughs>
Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
No cóż.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
No to zaraz się na pewno bezpieczeństwo dadzą. <laughs>
Wejdź do środka, maluchu.
No cóż.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Okej. I już widzę niefajne miejsce dla nas.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy.
<laughs>
Chodźmy.
Ten ma mundur tacy jak tamci.
Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Ten to jakieś futro ma, ten to w ogóle jakieś bielackie auto.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
Okej.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfric.
Okej, czy to jest...
Ralof z Rzecznej Puszczy.
Okej. Ten to się teleportuje.
Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Po chłopie?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu.
Nie. Co mi zrobisz? Widzisz mnie?
Kim jesteś?
Kim jestem? O, dobra. <laughs> Dobra, możemy wybrać sobie, możemy być orkiem. O kurde, jaka świetna morda. Redguard. Wysoki elf. Co jeszcze mamy? Argonianin. Okej.
Breton. Yy. Okej, mag, mag. Cesarscy. Ci wydaje się, że mają rolę ponadów i kupców, posiadają zarówno bojowe, jak i magiczne. Ciekawe, którzy złote monety, zaraz w stanie znaleźć ich znacznie więcej. Eee, mogę też uspokoić wrogów za pomocą głosu cesarza. Okej, to wydaje się, że to jest spoko rasa. Kiait. Eee, groźne pazury. Okej. Leśny elf. W... Mroczny elfik i Nord. No tak, to ja myślę, że Nord to jest taki standardowy. Yy, ewentualnie ten, bo może odwala, wywalać ziomków. A tamten albo ich przejmować i żeby stali w miejscu, a ten żeby ten. Yy, to chyba na Norda weźmiemy, nie? Dobra, Nord niech będzie. Yy, R chyba, nie? Nie. To nie. Yy, tu chyba. Ciało, płeć. Co, mogę być kobietą? Aha, mogę być kobietą, X D. No to nie. Yy, wygląd domyślny, pokaż mi to. A, coś takiego już gotowego. Staruchem mogę być, okej. Brodaczem łysym, odcień skóry. Okej. Nie, bo nie będzie mi widać. Yy, postura. Okej, umieśniłem to full. Bo nie chcę być po takim raczej. Za ciemno trochę. O, dobra, czarno to widzę trochę. Teraz. To nie, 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 nie. Blizny. Barwy wojenne. W sensie zakola? To nie. Kształt nosa, tutaj takie rzeczy. Okej. Kolor oczu. Dobra, niech będzie kolor oczu ten biały już taki. Kolor oczu to się będę ruszał, ruszał. Brwi. Tutaj też raczej nic. Usta. Też włosy. Dobra, pokaż mi, jakie ja tu mam włosy. Mogę być za kolakiem. Blizny wojenne, pamiętajcie. Yy. Kurde. Uczesany jak na Norda. Był tak trochę bardzo ulizany. Mm.
Może i Rokes? Kurde, jak szlachcic normalnie, ty. Jeszcze mam taką tą. To nie, bo szlachcice mi się źle kojarzą. Dobra, jakaś brudka. O, kolor, kolor włosów. Y, to na pewno nie. Okej, czarne, nie? I to jest styl R K. Tak. E, imię. Dobra, e, to jak chcemy się nazwać? E, może dzieci, nie, nie nazwę się tak, bo... E, jak się to nazwać fajnie? No a to po niku, no, po prostu. Dobra. Po niku.
Przybywasz do Skyrim w złym czasie, krewniaku. Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście.
Aha.
Idzie z całą resztą gromadki.
Aha.
Wedle rozkazu, kapitanie.
No to fajnie.
Przykro mi. Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi.
Nie lubię cię. E, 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 nie lubię cię.
Za kapitanem więź.
Hej, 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 zanim zaczniemy, chciałbym was zaprosić do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to osiemdziesiąt pięć przecinek jeden procent, a subskrybenci to piętnaście procent, więc zapraszam was do subskrybowania kanału. Zapraszam was z powrotem do oglądania. Wiem, że za, za tych nie pójdę. Nie, ja nie idę, ja nie chcę. No i co? Aha, no to fajnie sam poszedł. Co ty robisz, człowieku? Ty chcesz sam się zabić? Dobra, e, fajny toporek ogólnie kolega ma.
Ulfryku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera.
Ten co ma złotą zbroję.
Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
Okej. Okay. Okej.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to było?
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Okej.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
No dobra.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi.
Mhm.
Niech spłynie na was błogosławieństwo.
Super, ile jest?
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Gdyż to wy jest, jak sobie życzysz.
To dobra. To się przewrócę, bo ja nie chcę tu patrzeć.
Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
No dobra.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Innego mniej. Nie chcę, bo y, mi ściągną film jeszcze, nie mile, a to ma być family friendly. Chociaż w tej grze nie, nie wiadomo, czy to będzie możliwe.
Władnym.
Nieustraszony aż do śmierci.
<laughs>
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
O, znowu?
Znowu. Słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Kto ja? Nie! Halo, nie robisz tak. Nie chcę. Halo. No nie, no jeszcze... Mogę być pierwszy, szczerze.
Cóż to ma być na otchła?
Co to smok? O, smok.
Wartownicy, co widzicie?
No wielkiego pierdolnego smoka, którego ty nie widzisz najwyraźniej. Ciekawie. Ten co dupnął. A, ścień. Widzę.
Dalej! Bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
Okej, dobra. Ciekawe. No elo.
Cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
Okej.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Okej.
Dalej!
Do, lecimy.
Chodźmy!
Z tym smokiem i oboje by nie żyli.
Uciekniemy przez wieżę! Tutaj!
O! E, e.
Ostatni błąd.
Weź ty się uspokój trochę. Leszko.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać.
E, to może ja. Tak?
Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę.
Opa! Trzymasz się tam? Aha. Czyli ty nie skoczysz, aha. Fajnie.
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie. Thorol! O bogowie!
Tak?
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie.
Tak, tak zostanie ścięty.
Gunnar, zajmij się chłopcem.
Dobra, podziękuję.
Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze!
Trzymaj się muru!
No chyba, że pójdę na cesarskich, nie? Ty, bo się zmęczył kolega trochę, halo? O kurde, ty wywaliłem się o coś. Dawaj, ulańcu. Kurde, jakie mam fajne budki, ty. Jak wstał. Pijaku. Dobra. Jako tako. Kurde, Brimstone. Patrzcie w niebo, ty.
Staliśmy tylko my. Trzymaj się blisko.
Zajęliśmy tylko my, a tamci to co?
Ralochie!
O.
Ty zdrajco!
Mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Aha. Taki jesteś.
Szybko do grodu!
A, i to... Więźniu. O, ty, bo dostałem w łeb.
Gdzie biegniesz? Koszary są w tą stronę!
Dobra. To zrobimy tak. E, idziemy pierw do, do cesarskich, a i zrobimy dwa zakończenia. Czyli pójdziemy potem do y, Gromowładnych, więc...
Są w tą stronę!
No, no.
Szybko! W twierdzy będę mógł przeciąć twoje więzy!
Tak? To fajnie. To weź, to zrób. Tak?
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasów?
Nie. To był twój stary, wiesz?
Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy.
No to weź mi to zajmij może.
No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru. Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia.
Pokaż to. Okej. Trochę rzeczy. Broń. Żelazny miecz. Okej, osiem obrażeń. Cesarska zbroja.
Ej, załóż tę zbroję i machnij parę razy tym mieczem. Nie zatrzymujmy się. To coś jeszcze tam jest.
Tu jeszcze jest skrzynia. Coś wziąłem. Ty, bo jakoś... A, dobra, scrollem, dobra. Tu jest pusto. Czekajcie, bo ja jeszcze tam jakąś rzecz dostałem. Strój. Hełmik. Dobra, kozak. Klucze do grodu Helgen. A coś tutaj jeszcze jest? Czy to jest tyle? O, złoto. A, ci pod F mogę ten.
Tędy.
No już, poczekaj, to chłopie, mogę to? Mogę? Nie.
Musimy się ruszyć! Smok rozwala w drzazgi całą twierdzę!
Daj mi chwilkę. Zabrakło mi tchu.
Słyszysz to? Gromowładni.
Jest tam kto?
Może da się z nimi dogadać.
Cesarskie psy!
Jeśli chcesz umrzeć.
A, ile dostałem wziętego cesarski? Ej, to starczy, ej, no.
Najsmika! Zapłacisz za to!
Poziom kondycji, dobra, wiem.
Daj to. To wezmę.
Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć te drzwi.
Bo to macie lepsze. Tarczę też se cyknę. Buławę też se wezmę. Bo buława będzie to na krótkie. Dobra, pokaż mi to. Wielki żelazny miecz. Okej, broń dwuręczna. Hm. Dawaj, biegniemy. Idziemy, idziemy.
Cholera.
Przede mną się nie schowa. Dość! Koniec!
Wycofaj.
Nie pokonasz mnie?
O, ale to co mam hita. O, wykończeniówka. Aż zagrzmiało, ty.
Agato, może znajdziesz tam jakieś mikstury. Na pewno się przydadzą.
Dobra, spokojnie, znowu widno wszystko. Ten. Dawaj to. Co to jeszcze masz? Chlebek. Weź. Co tu jeszcze? Ciekawego. Tu zaraz weźmiemy z beczki, bo chciałem pocyganić coś innego. Kosze, pusty worek. Dobra, dawaj zabeczkę. Dawaj to. Na górze coś jeszcze może być. Nie, dobra.
Już? Tędy.
Już nie. To ja nie będziemy tak biec. Więc szybki zapis ogólnie.
Bogowie, wolałbym, żebyśmy ich nie potrzebowali. Słyszysz to?
Pomocnik oprawcy. A kto jest tym oprawcą? My czy oni? Ciężki topór wojenny.
Twoi towarzysze zjawili się w samą porę. Tym chłopcom najwyraźniej nie spodobał się sposób,
Księga smoczego cięca.
w jaki zabawiałem ich
Nie wiesz, co się dzieje?
To wiem.
Smok atakuje Helgen.
Ok, proszę, nie zmyślaj. Choć z drugiej strony... Oczywiście słyszałem jakieś dziwne dźwięki
Dawaj to. Już mogę wziąć trochę tego cesarskiego jako tę postać moją. Mogę to jako cesarski, żeby nie było.
pochodzące stamtąd.
Chodź, musimy się stąd wydostać.
Nie masz nade mną władzy, chłopcze.
Martw się sobą.
Nie słyszysz mnie? Powiedziałem, że gród został zaatakowany.
Zapomnij o tym starcu. Pójdę z tobą.
Jasne, zabierz wszystko, proszę.
Łap co się da i ruszajmy.
Dawaj to. Bierz wszystko. Z książki się opchną potem. Sztylecik też. Dobra, można iść. Mamy wszystko. Ten co ma łuk. Dobra.
W tym kierunku nie ma wyjścia, wiesz.
Idziemy. W lewo. Raz. Idziemy w stronę południa. Więc idziemy. W lewo. Yy, w prawo.
Na otchłań, dokąd mamy iść? Gdzie jest wyjście?
Nie ma.
Cesarskie psy!
Zaraz jesteś psem.
Tylko na tyle cię stać?
No?
Uwielbiam wyzwania.
Tak?
To nic.
Fajnie to bije. Co ty bijesz, człowieku?
Ty śmiesz nazywać się Nordem? Nie dam ci rady.
Ty śmiesz nazywać się Nordem, jak mnie zwyzywał cel jeszcze. Czekajcie. Yy, żelazny topór bojowy jest lepszy. O, o jeden, ale lepszy. Wiesz. Dobra, idziemy. O Boże, oni strzelają z tych.
Dość! Już po tobie!
Trzeba wyczekać trochę, bo ten... Ej, ej, gdzie z łukiem? No i było tak. Dawaj strzałę. Dawaj długi łuk. Już mam połowę dźwigu w ogóle. Teksturki. Dobra. Można iść. Idziesz czy nie idziesz?
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Ten to scenka, kurde. Nic nie powie? On nic nie mówi. Tylko swale, nie? Na, na bombę. Tu polecam wziąć łuk, jak pamiętam. Jeszcze.
No, tędy nie wrócimy. Chyba mamy szczęście, że nie spadło nam to na głowę.
Właśnie zmarnowałem strzałę.
Reszta na pewno znajdzie inne wyjście.
Tak? Wierzysz w to? Bo ja w to ani trochę. To którędy? Tędyk? No to tędyk. Idziemy. Ty idziesz z tym łukiem tutaj do mnie? Ile można czekać na ciebie?
Ach, ślepy zaułek.
No.
Chyba lepiej iść tędy.
Nie chyba, ale na pewno, bo jak nie mamy gdzie iść, a, a tu mamy jeszcze dziesięć złota. Kozak, szybki zapis. Idziesz pan, czy nie idziesz pan? To ja może jednak wyjmę wielki topór. Dawaj to. Gdzie mnie jadem, ty? O. Wykończeniówka. Hehe.
Co teraz? Wielkie węże?
Śnieżny jad. Jest śnieżny jad. Gdzie tu jeszcze jest śnieżny jad? Śnieżny jad. Idziemy. Schodzimy w dół. Teraz w prawo chyba. Okej, teraz dopiero. Trzeba wziąć, bo tu, bo tu nie, nie fajna osoba jest.
Stać! Przed nami jest niedźwiedź, widzisz? Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu. Może uda nam się przekraść bokiem. Powoli i ostrożnie, uważając na każdy krok. Nie lubi się skradać.
<laughs> Chłopie, nie takie rzeczy się robiło. Dawaj topór. Idziemy. Zawsze to jakiś lód dodatkowy na sprzedaż do kupca. Zawsze spoko, nie?
Lepiej tutaj niż tam. To wygląda na wyjście. Już się zaczynałem zastanawiać, czy kiedykolwiek się stąd wydostaniemy.
No i kozak. Wyłazimy.
Czekaj!
Tryb przetrwania. Nie.
I to tyle, co wiedziałem jak coś, więc... Jest to tyle.
Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre.
No.
Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze.
No, trochę tak.
Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia!
Dobra.
Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
No i S. Dobiegniemy, nie? Więc pewnie daleko ta wiocha? Jest trochę daleko. Normalnie jakbym poszedł za gromowładnym, to wtedy chyba do Gerty bym musiał iść. Teraz do Arwola. I jakbyśmy poszli jak gromowładny, to byśmy mieli dwa razy lepszą zbroję wtedy już. Ale, bo, mieli, bo zabilibyśmy kapitana właśnie, tego, którego nas wziął na za, za, zabicie, nie? Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, lisek. Dawaj lisie futu. Dobra, kozak. Niech będzie. To idziemy dalej. Tak możemy pójść? Chyba tak. Damy radę tak pójść. A jak nie, to będzie bieda. Dlatego szybki zapis. Dobra, ale tylko się tego dużo nie i tak nam nie zadaje nic. Więc jest w porządku, tak to. Więc schodzimy, hop. Bier to. Wszystko w porządku jak na razie. Rzeczna puszcza, odkryto. No i dobra, i na tym sobie zakończyłem dzisiejszy odcinek. Więc yy, krówka, mumu. Jest ten kowal tutaj, więc yy, my będziemy się kończyć na dzisiaj, więc ja byłem Guzek. Do zobaczenia, cześć. No i co? No i nara, siemanko.